Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes, witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w Dying Light dwa. No dobrze, cóż my tutaj mamy zrobić? Porozmawiaj z Hakonem. Chodźmy sobie zatem tędy. Czy my tu mamy coś ciekawego w ogóle? Chyba nie.
Musicie nam pomóc. Inaczej rozpęta się bunt.
Pomóż nam w śledztwie, a my pomożemy ci z bandytami.
O, patrzcie, tutaj mamy ziomeczków.
Z bazaru nie ma nic wspólnego ze śmiercią.
Mamy kupca.
To może pozwolicie nam przeszukać wasze domy, e? Skoro wszyscy są niewinni i nikt nie ma nic do ukrycia.
Trzymaj pachołków z daleka.
Zapraszam, zapraszam!
Zobaczmy, co ma fajnego. Bułtopór. Topór jednoręczny. Kurde, ale fajne są te bronie. Sprzedaj wszystkie przedmioty wartościowe za dwa i pół koła praktycznie. No to elegancko. Te medykamenty by mi się przydały czasami. Wspomagacz odporności na obrażenia. Wspomagacz odporności. Wspomagacz pływania, odporności. A, ten jest na poziomie drugim. A nie! Co to jest? Czym to się różni? To jest za czterysta? A, bo ten tak jakby ma całość tutaj full na dole tych paseczków. Leki. Kurczę, tyle fajnych rzeczy. A ja mam tak mało. O, w sumie możemy sobie posprzedawać te ciuchy, które mamy mm, gorsze. Sprzedajmy to. Troszkę zarobimy. No i z tych różnych tego nie chcę sprzedawać. Myślę, że to się może gdzieś tam kiedyś przydać, więc na razie nie będę się tego pozbywać. Zobaczmy, co tutaj możemy jeszcze zrobić ewentualnie. Rzemieślnik, wichajstry, mina, medykamenty, wspomagacz odporności na obrażenia. A czy to jest na tej zasadzie, że ja tutaj dopiero tak jakby kupuję możliwość wyrabiania tego, czy mi się wydaje? Napięcie, ciśnięcie. Trafia jednego wroga przed tobą wybuchem i natychmiast ich odrzuca. Też w zależności na którą część tej broni oraz wzmocnienie, dzięki czemu jej trwałość spada wolniej, każde uderzenie zmniejsza trwałość broni.
Z tym się zastanawiam. Tylko, że to jest wspomagacz odporności na obrażenia. Czy jak ja to kupię, to czy ja je będę mogła teraz robić? Schemat, dokładnie, kurde, tak! Czyli to są schematy. Dobra, teraz ogarniam. Czy miny nie chcę? Strzały też nie korzystam, chyba że jakąś kuszę ogarniemy, to by było spoko. Napięcie. Poziom ulepszenia. Przecież ja mam, kurczę, napięcie. Tak mi się... No jest. Ulepsz używając przedmiotów. A, że mogę te trofeum zarażonego. Też pięć, a mam dwadzieścia dwa. Spoczko. Lek. Czekajcie. Uzdrawia. Tak, kurde, ale się jaram. Teraz będzie czas odnowienia trzy. Ulepsz to. Nice. Mogę też kolejne zrobić. Kurde, będzie wytworzona czas... Czekaj, uzdrawia siedemdziesiąt pięć, trofeum. Bierz, ulepsz to. Tak jest. To teraz to my, kurde, będziemy tutaj żyli jak pany. Mamy trzy, trzeci poziom. Uzdrawia siedemdziesiąt pięć, czas na nałożenie trzy sekundy, wytworzona liczba jeden. Teraz jeszcze ich trochę porozwalamy i kurde, będziemy jak miszcze.
Zbiera burzę.
Przy okazji sobie troszkę wytworzę, co by tutaj mieć tego więcej. Hmm, czy my chcemy miód i mak, te wspomagacze odporności? Dobra, zrób jeden. Sobie tu leki potworzymy. Dobra, niech tak będzie.
Nie przeceniaj stanu.
I się zastanawiam, co ja tutaj mam? dziewięć i cztery? Lek. Co ja aż tyle ich mam? Czekajcie, bo coś nie ogarnęłam. Tu mi się wytwarza, że cztery sztuki mam.
Aiden, chodź, jestem na dachu obok metra.
Dobra, mniejsza z tym. Dobra, misio, idę. Kurde, tak się jaram, naprawdę.
To stróżów prawa. Przestrzegaj zasad, albo cię aresztujemy.
Dobra, zluzuj gumę, misio. Przepotężnie mi się ten świat tutaj podoba.
No, no to czego od ciebie chcieli?
Gdybyś tam był, tak jak mówiłeś.
Ej, ej, robiłem co mogłem. Nie wiedziałem, że ktoś został w tunelu. Śmierć Lukasa to poważna sprawa. Kochali tego skurwysyna jak ojca. Aitorowi brakuje charyzmy Lukasa. Nie będzie miał lekko.
Aitor powiedział, że przepuści mnie do centrum, jeśli mu pomogę.
Co? W czym miałbyś mu pomóc?
Mam znaleźć broń Lukasa zwaną Łazarzem. Zniknęła z miejsca zbrodni. Wierzy, że jak ją znajdzie, namierzy mordercę.
Łazarz, co? Taki wymyślny kastet, tak? Znam faceta, który sprzedaje kradziony towar i inny szajs.
Pasera?
Trochę pasera, a głównie oszusta. W dodatku nieudolnego. Pół miasta ściga go teraz za długi. Jeśli ktoś jest dość głupi, by kupić especką broń, to właśnie on.
Jak się nazywa?
Hubert Kerbacos, znany jako chujowy Hubi. Codziennie rozkłada interes w pobliskim wiatraku i czeka na klientów. Pewnie sprzedaje espekom zielsko i gorzałe. Jeśli chcesz znaleźć Łazarza, pogadaj z Hubim. Ja sprawdzę inne tropy.
Okej, bądźmy w kontakcie.
Dobra, mimo wszystko mamy dziewiątą pięćdziesiąt, zaraz dobije dziesiąta, więc mamy w sumie sporo czasu na eksplorację. Mamy tylko jedno zadanko. Yy, znajdź złodzieja kastetu, znajdź Huberta Kerbacosa. Zobaczmy, jak to się na mapie prezentuje. Mamy iść tutaj. Tutaj mamy jakieś spotkanko. Przybliżmy sobie. Mnie interesują te miejsca. Co by mi to dało? Farma dyń. Też w sumie, kurczę, to zadanko mam tutaj tak blisko. Jakieś spotkanie jest. Dobra, chodźmy. Czy my tu coś ciekawego mamy? Do zebrania na przykład. Świetnie mi się skacze po tych dachach, to trzeba przyznać.
To się kiepsko dla ciebie.
Myślisz, że mnie dorwiesz?
O ty kurde. Łoty!
Wybiegacze to gówno umiecie! Unik! Jeszcze nic! Jesteś biegaczem, zgadza się? Udław się, dupko! Do zobaczenia później!
Kurde. Hehe. Ła! Dobra, oblukajmy, jak to się tu prezentuje. Bo co nam wskoczyło? Umiejętności i mamy punkt parkouru do wyboru. No nie za bardzo mam tu wybór, bo mogę tylko to wziąć. No dobra. Pewny chwyt. No to jest też spoko opcja, bo jak będziemy gdzieś tam skakać czy spadać, to możemy się chwycić, więc no w sumie no nie jest to głupie, weźmy. A poza tym i tak nie mam zbyt dużego wyboru, jeśli chodzi o kwestię. Zobaczmy, prędzej czy później mam nadzieję, że nam się to przyda. Hopa! A my sobie kopsniemy się tędy. Nowy wiatrak. No możemy się obczaić. Nic nam nie szkodzi. Tylko czy ja tu kurde wejdę i którędy? To jest pytanie za sto punktów. Dobra, tędy. Może się udać. Przydałoby się trochę roślinek też. Yy, tutaj widzę, że jest, są te drzewka takie, których mieliśmy szukać, więc tu myślę, że się możemy obłowić. Kurde.
Ej, nie spadaj! Kurde, muszę po niego zejść. No nic. To zejdziemy w takim razie. Bo ja muszę sobie miotki tutaj pozbierać do końca. O, tu jeszcze mamy coś ciekawego. Jakieś maczużniki. O, też wskoczyła nam broń, więc elegancko. A wszystko, co? <clears throat> Jakąś chrypę dostałam. Dobra, w takim razie chodźmy tutaj zobaczyć, co i jak z tym wiatrakiem. Dobra, są platformy, więc z tym sobie raczej też poradzimy na tym etapie. Tu przy okazji też mamy nasze zadanie. A teraz jak już tutaj jestem, to ja sobie zaraz z nim pogadam w takim razie. Dobrze. Już kurde, aż mamy czarno przed oczami w takich momentach, kiedy skaczemy i mamy... Uuu. W ogóle stąd widać tego ziomka, którego zabiliśmy. Więc tutaj odzwierciedlenie tej grafiki jest naprawdę wspaniałe. No to mamy. Ja czuję taką wewnętrzną dumę po prostu, jak udaje mi się ogarnąć te wiatraki. Czuję, jak pomagam tutaj społeczności. To jest takie ach, naprawdę. Dobra.
Gdzie jest ten ziomek? Tutaj.
Hubert?
Gdzie tam? Też czekam na Hubiego. Kolejka jest.
Dobra, wiesz kiedy będzie?
Może za godzinę, może za dwie. Z chujowym Hubim nigdy nie wiadomo. Ale bimber to ma najlepszy. Także warto poczekać.
Mm, no to chyba poczekam. Hej, Hubert?
A kto pyta?
Klient. Chce coś kupić.
Hej, to ty jesteś ten nowy, którego chcieli powiesić.
E, Hubi, masz specjalnego klienta. To ten pielgrzym z bazaru.
Czekaj! Chcę tylko coś kupić. Czyli to był Hubi, tak?
Ta, zdaje się, że miał pilne spotkanie z innym klientem.
Tak, jasne. Hakon, on ucieka!
Cały Hubi.
O kurde.
Czekaj chwilę. Widzę go. Biegnie na północny wschód.
Że mam go gonić? Bez jaj. Dobra. Gońmy go zatem.
Musimy reglamentować wodę. Trzeba było
O ty kurde! <laughs> Dobrze, że mam tą umiejętność.
Szybciej, Aiden. Prawie go miałeś.
Prawie. Gdzie on jest? Kurde, siedemdziesiąt metrów w ogóle przede mną, więc elo, nie? Mam dwadzieścia sekund, pozdro, nie?
Hakon? Nie ma go!
Niemożliwe. Przecież go widziałem. Gnojek się pewnie przyczaił. Rozejrzyj się. Czekaj, widzę go. Wspina się. Widzisz budynek G R E? Włazi na dach.
Leżę tu? Dobra, pojawiły się małe problemy z łącznością, ale już jesteśmy. Dobra, ogarniamy temat. O kurde. Dobra, spadliśmy dobrze. Hopa.
Nice. O!
Coś mi tu nie pasuje. Czy ktoś jest... A?
Potężnie mi się naprawdę podoba tutaj kwestia tych walk. O, ty kurde.
Jak ci się to podoba?
A tobie?
Cię mam, sukinsynu!
Dobrze. Cwaniaczki. Bierzemy wsio. Wszystko nam się tutaj przyda. Te grzyby na noc chociażby.
Nikogo nie powinno... I co, fajnie? Wypatroszyć! Bomby zrzuć!
O ty kurde, cwaniak, no będzie mi tu rzucał.
Tutaj! Jest tutaj! Ostrz!
Dobra, to by było na tyle. A jeszcze tutaj.
Nadążaj! Cały jesteś nasz. Berek!
Chciałbyś. Ty mi tu przestań rzucać tymi nożami, ty. Kurde, cwaniaczku. Się znalazł tutaj. Dobra, ja i tak sobie tutaj zejdę tędy. Łopa! Kurde, na jakieś cmentarzysko weszłam. Okidoki, no to wejdźmy tędy. O, cóż tutaj mamy? Mural. Dobra, na górę. Zostało nam jeszcze czterdzieści metrów.
Cholera, zgubiłem go. Na pewno jest na tym dachu. Znajdź go.
Zaraz go znajdziemy. Kurczę. Wkurza mnie to, że nie mogę się wspinać, bo nie mam siły.
To jest bezsensowne, naprawdę. Dobra, zaraz już jest po dziewiętnastej, więc zaraz będzie ciemno. Musimy to ogarnąć. Dobra, weź się wspinaj. Nie mamy czasu. Pierdziel, jaka bzdura, nie? Chodź na górę. Muszę i tak się tu wspiąć, żeby tam dojść. Więc masz chwilę i ogarniaj. Ogarniaj lepiej. Szybko, ostatni rzut! Nie wierzę w to. Musisz tu wejść. Po prostu nie ma bata. Musisz tu wejść. Czy ci się to ziomek podoba, czy nie? Chyba że sobie, nie wiem, jak coś tutaj wstrzykniemy. Co my tu mamy? Odporność. Nie wiem, co mi to dało. Na obrażenia. Masz tu wejść. Masz tu wejść. No.
Hub! Hubert!
Jesteś.
Zostaw mnie, ja nic nie... Nie rób mi krzywdy, ja nic nie wiem.
O czym? Jeszcze cię o nic nie spytałem.
Ja o niczym nic nie wiem, przysięgam.
Podobno jesteś paserem. Hm?
Paserem w życiu, prędzej pośrednikiem.
Szukam Łazarza. Należał do Lukasa, komendanta S P. Tylko mi nie ściemniaj, że nie wiesz, kim jest Lukas.
Nie zamierzałem.
Wiesz cokolwiek o Łazarzu?
Żartujesz sobie? Nie przyjąłbym tego kastetu, nawet gdyby ktoś mi go wciskał. Nie jestem idiotą. Ta broń jest stanowczo za śliska.
Dlaczego przede mną uciekałeś?
Człowieku, co pięć minut ktoś zaczyna mnie gonić. Okej, może ludzie mają powód, żeby się wkurzać, ale ja wszystko naprawiam. Szybko, w końcu, czasami.
Skąd właściwie wiesz, że Łazarz to kastet? Hm? Nie wspominałem o tym.
Daj spokój. Wszyscy wiedzą o zabawce Lukasa. Ciągle się nią popisywał. Gdyby ktoś myślał, że ją mam, uznałby, że zabiłem Lukasa, a to bzdura.
Ale ktoś chciał ci ją sprzedać, nie?
Mówiłem już. A, niech ci będzie. Może i ktoś chciał, ale nie powiem kto. Dbam o poufność klienta.
Przestań pierdolić! Gadaj albo...
Ma na imię Maja. Spotkałem się z nią w kamienicy na Meatpacking Square przy starym sklepie rzeźnika. Nic więcej nie wiem. Daj mi spokój! Widać stamtąd jakieś koszary czy coś takiego.
Znajdę to miejsce. Hakon, Hubert mówi, że jakaś kobieta oferowała mu Łazarza. Znasz Maję?
Nie. Dziwne, myślałem, że znam tu wszystkie kobiety.
Idę na Meatpacking Square.
Meatpacking Square? Pojebane miejsce. Są tam koszary, które wojsko postawiło jeszcze w dwudziestym trzecim.
Podobno jest w jednym z okolicznych budynków.
Okej. Odzywaj się, stary.
No dobrze, moi kochani, tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami i tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!